Ale jeżeli to działa, to znaczy, że jak zostało to podpięte, jak zostało to podłączone i jak tym kontrolować? Dzisiejszy film będzie nie za długi, ale będzie bardzo treściwy. Mianowicie, jak podpiąć całe oświetlenie w obudowach od SilentiumPC oraz jak tym sterować. Jak możecie zauważyć, ja tutaj mam obudowę SilentiumPC SG1X EVO TG ARGB. Dlaczego wybrałem tę obudowę? Z prostego względu. Jest to jedna z najtańszych obudów od SilentiumPC, która posiada rozdzielacz oraz posiada kontroler Nano Reset aRGB w zestawie. Jest to potrzebne, dlatego że zadajecie mi bardzo dużo pytań, że kupiliście sobie właśnie na przykład takiego Signuma, albo Astrum, czyli te droższe obudowy, albo Regnum i w każdej z tych obudów jest to samo, czyli hub oraz kontroler Nano Reset aRGB i nie macie pojęcia, jak to podpiąć. I dlatego specjalnie dla Was powstał ten odcinek. I dzisiaj pokażę Wam, jak to wszystko podpiąć i jak tym kontrolować. Ja jako ogromny fan obudów Mini ITX muszę przyznać, że ej, ta obudowa jest naprawdę ładna. Ale to, co nas najbardziej interesuje, ta obudowa ma w zestawie 3 stelle ARGB z przodu oraz czwartą z tyłu. Więc pierwsze nasuwa się pytanie, gdzie zostało to podpięte? Musimy zajrzeć do tyłu. To jest nasz hub. Jak możecie zauważyć, SilentiumPC już tak naprawdę wyręczyło całą naszą pracę, czyli podpięło wszystko pod tego huba. Hub posiada 5 wyjść do LEDów adresowalnych oraz 5 wyjść do sterowania naszymi wentylatorami, a dokładniej sterowania naszym wirnikiem. To jest wtyczka zasilająca nasz wirnik. Wygląda w taki sposób i nie ma co się przejmować, że jest tutaj wejście czteropinowe, ponieważ wejścia czteropinowe do wentylatorów są wejściami PWM, a trzypinowe są sterowane napięciem. Do czteropinowej złączki wejście trzypinowe pasuje jak ulał. Więc nieważne, czy macie wentylatory czteropinowe czy trzypinowe, bez problemu możecie je tutaj wpiąć. Tak samo widzicie, kolejny wentylator trzypinowy wchodzi bez problemu. A teraz dla przykładu użyję Corsaira LL120. On jest czteropinowy, jak możecie zauważyć. No i tak samo jak wersje trzypinowe, bez problemu wpinamy je w nasze złącze. To jest standardowa wtyczka ARGB, dostępna na przykład w Stellach. Jak możecie zauważyć, jest zbudowana standardowo, czyli ma plus 5 V, datę, pusty pin oraz na końcu masę. Ciężko jest po prostu sobie nie trafić, no bo no tak raczej nie wepniecie. A tak wepniecie? Bez problemu. Więc teraz czas przejść przez pierwszy etap, czyli zamontować tutaj wszystkie nasze wentylatory, a tutaj podświetlenie naszych wentylatorów, albo jeżeli mamy Navisa z serii ARGB, to również tutaj podpinamy, albo jeżeli mamy paski ARGB od SilentiumPC, to również wpinamy je tutaj.
Teraz, gdy już mamy wszystko podłączone, czas zająć się dwoma kabelkami, które możecie zauważyć tutaj, no i je gdzieś trzeba podpiąć. Tak naprawdę, gdzie podpiąć te kable, mówi nam sama instrukcja obsługi. Jak możecie zauważyć, jest to jedno oraz drugie wyjście. To jest wyjście ARGB, czyli to będzie nasz ten kabelek. On ma taki rozdzielacz, ale zaraz powiem, do czego to służy. Ten kabelek możemy wpiąć albo do naszego złącza ARGB na płycie głównej, albo do kontrolera Nano Reset aRGB, który jest dawany w zestawie. I on jest tam w woreczku. Natomiast drugi kabel, który odchodzi od naszego kontrolera, wygląda w taki sposób. Jest to kabel czteropinowy, który wpinamy do naszej płyty głównej, do złącza na przykład FAN 1. I wtedy po podpięciu tego kabla nasze wentylatory wystartują, a po podpięciu tego pod kontroler Nano Reset aRGB albo płytę główną, nasze wentylatory zaczną świecić. Więc jeżeli mamy płytę główną ze standardowym złączem ARGB wyglądającym w taki sposób, to wtedy tą złączkę wpinamy, a tą złączkę zostawiamy pustą. Ona po prostu nie jest nigdzie podpięta. A jeżeli mamy jedną z nowszych płyt głównych Gigabyte'a, czyli od B550, ponieważ Gigabyte wprowadził nowy standard ARGB i już nie używa tych końcówek, gdzie jest 2 pin, przerwa 1 pin, tylko używa takiego 3-pinowego złącza. Teraz czas wydobyć nasz kontroler. Kontroler, który dostajemy w zestawie, jest to SilentiumPC Nano Reset ARGB, który jest zapakowany w takim hermetycznym i antystatycznym woreczku. Kontroler wygląda w taki sposób. To oczywiście jest nasze zasilanie kablem SATA, które wpinamy do złącza SATA w naszym zasilaczu. To jest nasz tak jakby cały układ sterujący i wtedy końcówkę z naszego rozdzielacza wpinamy w nasz kontroler, a tutaj podpinamy nasz przycisk reset. I w tym momencie szukamy przycisku reset. Jak możecie zauważyć, mam tutaj dość duży pęk kabli. To są wszystkie kable, które odchodzą od naszych złącz tutaj z przodu. Bierzemy wtedy te złączki, takie śmieszne, dwupinowe i jednopinowe i patrzymy, co jest na nich napisane. Power SW to jest oczywiście nasz włącznik do komputera, tego nie patrzymy. Power LED plus i minus również nie. Jest HDD LED oraz na samym końcu Reset SW. I to nas interesuje. I teraz bierzemy nasz kontroler Nano Reset aRGB. Tutaj w środku, jak możecie zauważyć, są takie dwa piny i wpinamy nasz Reset SW do środka. Nie ma znaczenia, czy wepniecie tak, czy tak. Tak czy jak będzie działać. No i jak podłączycie to w taki sposób, to wtedy zmieniacie tryby przyciskiem reset w waszej obudowie. Sam kontroler Nano Reset ARGB daje 50 trybów świecenia, są kolory stałe, jest tryb tęczy, są różne ładne kolory, nie umożliwia zmniejszenia ani zwiększenia jasności oraz prędkości trybów. O tym warto pamiętać. Teraz zagrzamy to w taki sposób, wsadzę na szybko komputer do środka i zobaczymy, jak to świeci. Teraz, gdy już mamy wszystko zamontowane, nasz kontroler jest podpięty, nasze wentylatory oraz sam wirnik oraz podświetlenie jest również podpięte. Sprawdźmy, czy wszystko działa.
Jack it up.
Teraz, jak możecie zauważyć, po wciśnięciu przycisku reset zmienię tryb tego kontrolera. A teraz przeklikam kilka trybów, zobaczcie, jakie są dostępne, no i widzimy się za chwileczkę. Lecz to jeszcze nie wszystko. W tym momencie sterujemy podświetleniem naszych wentylatorów z kontrolera Nano Reset aRGB. Lecz jak mogliście zobaczyć na instrukcji, jeszcze druga opcja, czyli podpięcie podświetlenia pod naszą płytę główną. Więc zobaczmy, jakby to było, gdybyśmy podpięli podświetlenie pod płytę. Na początku oczywiście szukamy złącza do LEDów adresowalnych na naszej płycie głównej. Jak możecie zauważyć, moje jest tutaj, to jest złącze RGB, a to jest złącze ARGB, które nas interesuje, czyli plus 5 V, data oraz masa. I oczywiście pomiędzy datą a masą pusty pin. I teraz wracając, ten kabelek, zamiast podpinać go pod nasz kontroler, wpinamy go do naszej płyty głównej, czyli pod nasze złącze ARGB widoczne tutaj. No jak teraz zauważycie, po wciśnięciu przycisku reset nic się nie dzieje. Więc jak zmieniać tryby, jak zmieniać w ogóle kolory wentylatorów? Z aplikacji płyty głównej. Tak na szybkości wyjaśniając, jeżeli macie płytę główną Gigabyte'a, pobieracie aplikację RGB Fusion. Jeżeli macie MSI-a, pobieracie Mystic Light. Jeżeli macie Asusa, pobieracie Asus Aura, a jeżeli macie ASRocka, pobieracie Polychromę RGB. Wtedy jak na przykład w moim przypadku mam płytę Asusa, pobieram Asus Aura i tam zmieniam podświetlenie naszych wentylatorów, jak i jest tam możliwość również zmieniania podświetlenia samej płyty głównej. Moja płyta główna posiada LED adresowalne z tyłu oraz podświetlany znaczek Strixa, dlatego sama aplikacja umożliwia również synchronizowanie podświetlenia całej płyty głównej z naszym oświetleniem, czyli z naszymi świecącymi wentylatorami. A teraz przydałaby się jakaś myszka, klawiatura i monitor, więc pora to przynieść.
Teraz gdy już mamy podpięte nasze podświetlenie pod płytę główną, wchodzimy w aplikację do sterowania podświetlenia. Ja mam płytę Asusa, więc jest to Asus Aura. No i tutaj mamy nasze dostępne tryby. To są kolory stałe, gdzie sobie można na przykład wybrać. Powiedzmy taki granatowy, zielony, czy cokolwiek chcecie. Tutaj mamy oczywiście jasność, to jakby natężenie tego, że teraz na przykład będzie świeciło na biało. Idąc dalej mamy oddychanie. Oczywiście pamiętajmy, że w każdej innej aplikacji, czy na przykład RGB Fusion albo Mystic Light od MSI, te tryby będą się od siebie różnić. Na przykład będzie ich więcej albo mniej. Asus z serii ROG Strix ma najbardziej rozbudowaną aplikację do właśnie sterowania podświetlenia, dlatego tych trybów jest po prostu tutaj najwięcej. To miejcie na uwadze. Teraz na przykład weźmiemy oddychanie pomarańczowy. Teraz na przykład Color Cycle, czyli taka zmiana pomiędzy wszystkimi dostępnymi kolorami. Rainbow, czyli taka jakby tęcza. Comet. Flash and Dash. Później jest Wave. Glowing Yoyo. Następnie Star Night. Strobing. Oczywiście w każdej trybie można sobie ustawić kolor. Następnie jest Smart. Kolor będzie określał to, jaką mamy temperaturę i możemy sobie na przykład wybrać CPU Loading. I teraz im procesor jest bardziej obciążony, tym wentylatory będą świecić bardziej na żółto, a później bardziej na czerwono. Teraz jak przejdziemy na temperaturę, to jak możecie tutaj zauważyć, na zielono jest do 40 stopni, później od 40 do 50 będą świecić na żółto, a jak na naszym procesorze przekroczy 60 stopni, to wentylatory zaczną się świecić na czerwono. Później mamy granie do muzyki. To jest też ciekawy tryb, zaprezentuję Wam to.
A co najlepsze, im głośniej gra muzyka, tym mocniej świecą nasze wentylatory. No i tak wygląda ogarnięcie podświetlenia w obudowie SG1X TG ARGB. Tak samo wygląda to w innych obudowach od SilentiumPC z dopiskiem ARGB, posiadającymi rozdzielacz oraz kontroler SilentiumPC Nano Reset aRGB. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, bo robię już chyba drugi albo trzeci dzień ten materiał. Napracowałem się jak ja pierniczę, ale myślę, że było warto, aby pokazać Wam, jak to wszystko zrobić, żebyście Wy, drodzy widzowie, widzieli jak najwięcej i żebyście mogli sami podłączać podświetlenia w Waszych kompach. Do następnego odcinka, cześć!